Cześć, mam na imię Dagmara i jestem architektem.
Cześć, jestem Hania, zajmuję się marketingiem i pracuję jako fotograf.
Obie lubimy ładne wnętrza i fajnych ludzi.
Któregoś dnia pomyślałyśmy, hej, zróbmy coś razem.
Postanowiłyśmy połączyć swoje pasje i umiejętności i w ten sposób powstał mousse.
I can't do it, I just don't have the guts. Someone's waiting to clean my big mess up. No one's laughing at your modest tastes. There's a new line across your precious face. Don't let 'em take you in for research. You never know just what they're gonna do.
Opowiadamy Wam ciekawe historie o ludziach i miejscach.
Pokazujemy od kuchni współpracę z architektem i to, jak wnętrza powstają.
Dzielimy się wiedzą, inspirujemy i jesteśmy na bieżąco z wydarzeniami w świecie designu.
I can't do it, I just don't have the guts. Someone's waiting to clean my big mess up. No one's laughing at your modest tastes. There's a new line across your precious face. Don't let 'em take you in for research. You never know just what they're gonna do.
Jeżeli ludzie i miejsca to również Twoja zajawka,
Bądź z nami na bieżąco.
You should ask him what he pays first, and then make sure he pays. But don't let your guard down.